Cześć, nazywam się Arek, jestem z Mini Inchcape Poznań. Jesteśmy na Torze Poznań, gdzie jest event Mini Track Days 2022. Pokażemy Wam, jak się super jeździ Mini John Cooper Works, czyli najwyższą wersją po torze, jak to wygląda od zaplecza, ile to jest fanu, emocji. Zapraszamy.
Witam serdecznie wszystkich. Cześć, Maciej. Z każdym z Was pojedzie instruktor w samochodzie, który będzie pomagał zarówno z tym, gdzie hamować, gdzie skręcać i jak tor jazdy utrzymać, żeby było jak najkorzystniej.
I proponowałbym, żebyśmy to zrobili stopniowo, czyli pierwsze okrążenie trochę wolniej.
Cześć. Kamil, możemy sobie wybrać. Niebieski.
O, ładny kolor.
Bądź szary.
Generalnie cały czas noga w podłodze, albo gaz, albo hamulec.
Rozumiem. A instruktor się przydał?
Bardzo. Bez instruktora by było ciężko, bo ja byłem pierwszy raz na torze Poznań.
No.
No więc jak pierwszy raz, to dla mnie, mimo że to było 10. kółko, no to ja de facto nie wiedziałem, gdzie jestem. Także naprawdę jak się jeździ normalnie, a nie po torze, to człowiek nie wie, jak można wziąć zakręt.
Rewelacja, super. Fantastico.
Pobajerzyliśmy, nie?
Tak?
No bo ja to znam. No, samochód też, tak.
Dziękuję uprzejmie, miłego dnia. Do widzenia.